Witam was, kochani, w Q&A świątecznym dawno nie było i pomyślałem, że takie świąteczne zrobię. No niektóre pytania były odbiegające od świąt, ale to tam szczegół. No to przechodzimy do pytań. Pierwsze jest od Damianka, tutaj widzicie treść. Pozdrawiam cię, Damianku.
Chyba będzie treść, zobaczymy.
No będzie.
<laughs>
No. Mam nadzieję. Drugie pytanie. Czy wybrałbyś się na przetestowanie gastronomii Stali Rzeszów na meczu? Oczywiście, że tak. Bo to... No już w następnym roku na wiosnę bardzo możliwe. Jest tam chyba jakiś wyjazd do Rzeszowa lub dwa i po prostu przy okazji i na Resovii, i na Stali Rzeszów, ale to chyba to samo będzie, bo to na jednym stadionie w sumie grają. To chyba to samo albo... No zobaczymy. Znajdujesz modelkę Playboya pod choinką, czym ją karmisz? Kurwa, <laughs> oczywiście, że kepsem lub pizzą. No. <laughs> Czy zrobisz świąteczny odcinek z przemiany zdrowotnej? Ludzie święty, no.
Jak będzie, to będzie, co nie?
Tak, jak będzie, to będzie, dokładnie. No ale myślę, że raczej po nowym roku coś nagramy. Czy zrobisz mit dla widzów z Warszawy? Z mitami dla widzów to jest tak, że jadę do danego miasta, operator mój robi zdjęcie na peronie, oznacza, że jestem w tym danym mieście, że podbijajcie, piszcie na DM i podbijajcie po zdjęcie i to tak wygląda po prostu. No nie jestem jeszcze jakimś dużym twórcą, żeby jakichś dużych spotkań robić, no ale po prostu będzie na zasadzie jestem w mieście, oznaczam, podbijajcie. No kilka osób już w Radomiu widz był, w Warszawie było trzech widzów, no to idzie jakoś powoli. No to następne pytanie, przepraszam, telefon się zablokował. Jaki byłby najlepszy prezent świąteczny dla ciebie i najgorszy? Najlepszy to na pewno <laughs> no, kilkadziesiąt kilogramów w dół, a najgorszy no ze 20 w górę. No ogólnie, że raczej, że ta waga by stała takim, że ta waga by raczej stała w miejscu albo po prostu w górę szła niż w dół. No ale ogólnie jest to proces długotrwały, takie zrzucanie wagi, pomimo że teraz, że nie nagrywam tej przemiany, no ale jem dużo mniej niż przez te leki, które biorę na tą cukrzycę typu 2 insulinoodporność, to dużo mniej jem i ogólnie no jest, powoli idzie w dobrą stronę. Czy odwiedzisz jeszcze Rzeszów? No oczywiście, że odwiedzę Rzeszów po nowym roku, ogólnie wybieram się do Rzeszowa na nagrywki. Dokładnie kiedy będę, to po prostu dam znać i po prostu będziecie mogli podbić po zdjęcie, przybić piątkę i dostać autograf. Jak ktoś będzie chciał, oczywiście będę miał wizytówki swoje. Następne pytanie. Może kiedyś odwiedzisz Lubuskie? Twoja szczerość i to, że się nie sprzedałeś, to jest to. No na pewno odwiedzę kiedyś Lubuskie, bo ciekawe kiepsy są w Zielonej Górze, słyszałem, i w tych innych miastach z tego lubuskiego, no to mam nadzieję i dziękuję, że mówisz, że jestem szczery, no. Barszcz czy zupa grzybowa? No, barszcz, a zupę grzybową to jedynie mógłbym zjeść taki szybki kubek. Czy przyjadę do Mińska Mazowieckiego, do kebabu Piramida? No na pewno jak będę w okolicach czy w województwie mazowieckim, to na pewno odwiedzę, jak będę gdzieś w okolicach. No. I to było ostatnie z pytań z waszych, z Insta Story. Czy mój operator coś chce mnie spytać świątecznego w sensie?
Piernik czy makowiec?
Makowiec.
O.
Oczywiście, że makowiec.
Czy tradycyjny karp świąteczny, czy może jakaś inna rybka?
O, no już powiem szczerze, no tak średnio lubię jeść ryby, ale jeśli miałbym jakąś rybę zjeść, to jakieś filety lub rybę po grecku na święta. No bo tak średnio lubię ryby, no ale już na filet to przymknę oko, no. To dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego Q&A świątecznego. Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy zostawili swoje pytanie oraz dziękuję za pytanie od operatora.
I po kolejne Q&A zerkajcie na Instagrama, bo mogą być któregoś razu.
Ale to bardziej po nowym roku.
No.
<coughs> Cóż, piszcie też oczywiście propozycje sklepów do ostatniego odcinka, który wyszedł wczoraj, bo dość dobry odzew jest i po prostu będę chciał zrobić taką ewolucję trochę tej serii, że zaproszę, przypuśćmy, danego gościa i będzie ze mną konkurował i kto po prostu z nas, przypuśćmy, lepiej wypadnie, to po prostu, nie wiem, jakiś drobny prezent danej osobie kupi, czy coś w tym stylu, no to życzę Wam miłego dnia, cześć!